Co przyniesie ta roszada?
Sztab trenerski daje wyraźny sygnał. Ten remis nas nie zadowala. Walczymy tu o pełną pulę.
No nie, tak to miało wyglądać. Od razu strata. Spudłował koncertowo. Aż dziwne, biorąc pod uwagę umiejętności tego zawodnika.
Czasem coś nie wyjdzie zgodnie z założeniem, chociaż przy tym strzale to prawie wszystko poszło nie tak. Pretendent do miana kiksu kolejki.
Boateng. Ten transfer działa na wyobraźnię. Myślisz, że zawodnik sprawdzi się w nowym klubie?
To aż niewiarygodne, że pozyskali tak dobrego zawodnika. Trafiła im się wyjątkowa okazja.
Niepewna była to interwencja. Wspaniały popis umiejętności. Wrzutka w szesnastkę. No, zupełnie mu teraz nie wyszedł ten strzał głową. Daleko od bramki. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Dośrodkowanie w pole karne. Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Dobry odbiór, przeciwnik trochę nonszalancko, ale brawa za starania. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Rzut z autu. Ale może teraz będzie szansa. Bramka! Zdobywają prowadzenie w tym meczu. Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Przegrywają jednym golem, a koniec blisko. Może teraz uda się coś wcisnąć. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko. 10 minut do końca tego meczu. Dobry teraz przerzut. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Udany blok, brawo. Nic z tego, ponownie blokuje. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Clement. Akcja rozwija się groźnie. Zablokowany ten strzał. I czy będzie gol? Świetnie zablokowany strzał. No to jeśli teraz na dodatek dorzucą bramkę z rzutu rożnego, to myślę, że będzie po meczu. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Ależ teraz będzie okazja.
Powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasięgu w obronie. Było mocno,
Po wyrównującym golu mamy 2-2. Atak w końcówce. Ciekawe, jak to rozegrają. To może być ta jedna zwycięska akcja. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy mecz. Sędzia odgwizduje koniec spotkania. Nikt nie wygrał, nikt nie przegrał.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive.
Za chwilę będzie się działo. Czas się przekonać, jak wszystkie przedmeczowe analizy i dyskusje mają się do rzeczywistości. Wrzawa na trybunach z każdą sekundą coraz głośniejsza. Dzisiejszy mecz rozgrywa się na obiekcie Philips Stadion. Tomasz Smokowski, mam przyjemność komentować dziś ten mecz w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Zapraszamy na drugie spotkanie w ramach tego turnieju towarzyskiego. Oxford United zmierzy się z Plymouth Argyle.
Obie drużyny zamierzają zgarnąć dzisiaj 3 punkty, żeby zagrać w fazie pucharowej. To wciąż tylko turniej przedsezonowy, bez większego znaczenia, ale ci piłkarze na pewno wolą trenować w meczach z dobrymi rywalami niż ciągle tłuc gierki wewnętrzne między sobą.
Night is gonna come, the birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung.
Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy.
Kids across the land.
Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają.
Savannah,
Już teraz zapowiada się groźnie.
Savannah,
No, proszę Państwa, zanosiło się tutaj na bramkę.
the beauty of the world.
Daleko dogrywa w pole karne. Przeciwnik lepiej ustawiony. Pierwszy dochodzi do tej centry z rogu.
Savannah,
No, grając w ten sposób drużyna sama naraża się na niebezpieczeństwo. Może coś być z tego podania. Znakomita interwencja! Znakomita!
Savannah,
I znowu blokuje w porę. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję.
I'm coming home, Savannah.
Ratuje zespół, przynajmniej na razie.
We'll never be alone, Savannah.
I piłka odbita na aut.
Like you, be strong to hold the powers of the sun.
Udało się utrzymać piłkę w boisku. Popatrzmy.
To dream, believe in strength. Now I'm the only one.
Może im dać prowadzenie. Myli się teraz w tak dogodnej sytuacji. Jacku, to powinien być gol.
To powinien być pierwszy gol w tym meczu. Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło.
I was an ordinary
Niby proste zagranie, a traci i musi uważać.
until I broke the rules, my life destroyed. Life destroyed. Until I walk awake,
Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję.
ground shakes. How much can I take? My mind will break.
Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry.
Can I take?
I mamy koniec pierwszej połowy na Philips Stadion.
Can I be your superhero?
Zatem po dość koszmarnej, przyznajmy, pierwszej połowie rozpoczynamy drugą część spotkania. Trzymamy kciuki za poprawę widowiska, Jacku.
Nie tylko my, ale też chyba wszyscy kibice na trybunach i telewidzowie. Na pewnym poziomie można czegoś wymagać i sądzę, że to jest właśnie taka sytuacja.
Ten transfer działa na wyobraźnię. Myślisz, że zawodnik sprawdzi się w nowym klubie?
Okazja roku. Na pewno nie raz się o tym przekonamy. Niesamowite wzmocnienie zespołu, a koszt śmiesznie mały.
Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej.
Statystyki potwierdzają to, co widzimy na boisku. Posiadanie mniej więcej porówno, dużo klepania w środku. Stąd ten bezbramkowy remis.
Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Z tego może coś być. Bradshaw. Co za interwencja! Teraz może być groźnie. I strzał na bramkę. Świetnie teraz to zablokował. Za wysoko. Jednak ten strzał był minimalnie niecelny. Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Boateng. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Czy wykorzysta tę okazję? No i proszę, całkiem niezły strzał. Ale to chyba nie mogło zaskoczyć tego bramkarza, Jacku.
No tak, wyciągnął się podręcznikowo, wyglądał przy tym bardzo pewnie, zresztą nie tylko podczas tej interwencji.
Zobaczmy, ma dużo miejsca na skrzydle. Zagrywa w pole karne, ale jednak ta piłka była zagrana zbyt blisko bramkarza.
Boateng. Spójrzmy, to może być decydująca akcja. Groźnie było. Dobra interwencja. Koniec meczu, który nie zachwycił zwłaszcza tych kibiców, którzy oczekiwali bramek.
Zawsze, gdy
Witamy Państwa! Znajdujemy się w loży amsterdamskiego Johan Cruyff Arena, ponieważ to właśnie tu, na tym obiekcie, obejrzymy dzisiejsze zawody. Na stanowisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś nadszedł czas na trzecie spotkanie przedsezonowego turnieju. Obie drużyny chciałyby pewnie zakończyć rozgrywki grupowe z przytupem. Plymouth Argyle zmierzy się z zespołem Hibernian.
oba zespoły mają nadzieję zakończyć ten turniej przedsezonowy w dobrych humorach. Wiadomo, że każdy zespół chce skończyć zmagania na tym etapie zwycięstwem, jednak na pewno też każda ekipa wie, że to tylko turniej towarzyski i nie ma co zostawiać zdrowia na murawie akurat.
Nie wyglądało to najlepiej. Wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Odzyskana piłka, dobre zachowanie. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. Campbell.
Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Szansa na strzał. Nie ma gola! Co za interwencja! Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Może być groźnie. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki, ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Boateng. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. No i po ataku, dobra interwencja. I po tym wejściu sędzia może pokazać kartonik. To mogła być bramka. Ale świetnie obroniony ten strzał z wolnego. Klasa dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Uwaga, piłka wciąż w niebezpiecznej strefie. Boateng. I czy będzie gol? Doskonale się ustawił. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Teraz może być groźnie. Strata, przejmują rywale.
Arsenal przymierzał się do tego zawodnika już od dłuższego czasu. W końcu dopiął swego.
Moim zdaniem niczego mu nie brak, a będzie tylko lepszy. Teraz jest pora, by uczył się od bardziej doświadczonych kolegów, ale kiedyś to będzie jego drużyna, jestem pewien.
To może coś być? Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Nie udało im się utrzymać przy piłce. Newell. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Boateng. O, może być zagrożenie bramki. Nic z tego nie będzie. Piękne podanie, będzie ciekawie. Spokojna teraz interwencja, bez trudu sobie tutaj radzi.
Statystyki są nieubłagane, Tomku. Ta drużyna po prostu nie stwarza sobie dogodnych sytuacji. Niby uchodziła za faworyta przed meczem, ale zupełnie nam tego nie potwierdza. Moim zdaniem brakuje tutaj dynamiki, entuzjazmu i po prostu waleczności.
10 minut do końca tego meczu. Bramka blisko, koniec meczu też. Jeśli teraz nie pokuszą się o zwycięską akcję, to może zabraknąć im czasu. Łukasz? Świetnie teraz w obronie. Oj, nie tak chciał to wybić.
Searching for a longer
Z tej akcji jednak nic nie wyjdzie.
people feeling like the light has just come.
Boyle.
We must never stop the
Odbiór czysty, nie ma faulu. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Sędzia gwizdże po raz ostatni, tym samym dzisiejsze spotkanie kończy się wynikiem.
We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty.